Kilkanaście masztów o wysokości nawet do stu dwudziestu metrów. Tego typu farma wiatrowa powstanie na terenie gminy Borzęcin. Zakończyły się już prace związane z badaniami środowiskowymi, które w tego typu inwestycjach są najdłużej trwającym etapem, chociażby ze względu na konieczność uwzględnienia tras przelotu ptaków czy też migracji zwierząt. Nie bez znaczenia są też uwarunkowania społeczne i protesty, z którymi często spotykają się wykonawcy tego typu zadań. Trzeba jednak podkreślić, że w Borzęcinie tych ostatnich na szczęście nie było.
Projekt fermy wiatrowej zapowiedziany został już w roku dwa tysiące dziewiątym, kiedy przygotowywaliśmy koncepcję wykorzystania terenów między Borzęcinem, Przyborowem i Łękami. Oczywiście sam proces przygotowania inwestycji trwa. Około dwóch lat prowadzono badania w zakresie siły i natężenia wiatru. Okazało się, że te warunki na terenie gminy Borzęcin są na tyle dobre, że tą farmę wiatrakową można tutaj realizować i aktualnie projekt pod nazwą Arnas jeden wkracza w fazę finalną, gdzie inwestor złożył wniosek o wydanie decyzji środowiskowej.
Tego typu inwestycja wiąże się z szeroką gamą korzyści, począwszy od alternatywnego źródła energii i bezpieczeństwa energetycznego mieszkańców, a skończywszy na wpływach do kasy gminy i nie tylko. Co więcej, wykonawca inwestycji zobowiązuje się do wykonania na własny koszt drogi dojazdowej do farmy wiatrakowej. Drogi, która po zakończeniu okresu obowiązywania umowy pozostanie we władaniu gminy.
A przy, także, no nie oszukujmy się, marketing gminy, tak? Gmina, która będzie miała największą farmę fotowoltaiczną w Polsce, farmę wiatrową złożoną z siedemnastu turbin, no to nie oszukujmy się, marketing, marketing i marketing.
Dlaczego warto budować takie farmy?
Przede wszystkim uniezależnienie od konwencjonalnej energetyki. W tym momencie paliwa kopalne, po pierwsze ceny paliw kopalnych, możliwości ich eksploatacji znacznie się pogorszyły. Dodatkowo mamy w tym momencie słabnącą sieć elektroenergetyczną, niemodernizowaną od czterdziestu, tak naprawdę od czterdziestu lat. W momencie, kiedy chcemy zbudować farmę wiatrową, sieć musi zostać zmodernizowana. W momencie, kiedy na terenie gminy zlokalizowana jest farma wiatrowa, jest możliwość negocjacji cen z dostawcami energetyki konwencjonalnej, no bo oni muszą na obecnym etapie prawodawstwa muszą odebrać energię elektryczną wytworzoną z odnawialnych źródeł energii.
Dodatkową inwestycją, która powstanie przy okazji budowy farmy wiatrakowej, będzie farma fotowoltaiczna. Największa tego typu w Polsce, o mocy czterech megawatów. Moc farmy wiatrakowej będzie wynosić pięćdziesiąt jeden megawatów. Inwestycja, której realizację zaplanowano na miesiące letnie przyszłego roku, będzie kosztować około sześćdziesiąt milionów euro.